Witajcie w kolejnym odcinku z Legend i Teorii. I dzisiaj ciekawy eksperyment, a dokładniej zobaczymy sobie, co by się stało, jeżeli zamówimy taksówkę w G T A pięć i spróbujemy wjechać w dość nietypowe miejsce, a dokładniej na dach budynku. Zobaczymy, czy to się uda, czy się nie uda i najważniejsze, sprawdzimy to, czy możemy wykorzystać taksówkarza, żeby dostać się do punktu w misji, w której to musimy wjechać na szczyt budowy. Piszcie w komentarzach propozycje do kolejnych odcinków z eksperymentów w moim wykonaniu. Lecimy z tym odcinkiem i jak widzicie, przed nami centrum Los Santos. Idealnie się składa, że tu jesteśmy, ponieważ mamy tu ogromne wieżowce, na które spróbujemy za chwilę dostać się taksówką i zobaczymy, czy rzeczywiście to zadziała. Jestem naprawdę ciekaw, ale wy w komentarzach możecie napisać swoje spekulacje i rezultaty, jakie myślicie, że dzisiaj uzyskamy. Czy taksówką rzeczywiście uda się wjeżdżać na wieżowce, czy jednak nie? Czekam na wasze komentarze, a jak na razie ja startuję, e, zaczynając od tego, żeby wybrać numer e, na taksówkę i mam nadzieję, że nas nie oleją, ponieważ jesteśmy właścicielami jako Franklin Clinton z firmy taksówkarskiej, więc mam nadzieję, że z szefa nie oleją, ale zobaczymy, jak to będzie. Okaże się, że nie ma żadnych taksówek dostępnych.
Hey, I need a cab.
Ale dobra, witam.
On its way, sir.
Okej, moja taksówka jest już w drodze, więc bardzo dobrze.
Thanks for calling. I'll be here.
Mamy teraz moment, żebyście zostawili łapeczkę w górę, strzelcie lajkacza już teraz. I jeżeli jesteście nowi, to zasubskrybujcie mój kanał, żeby dołączyć. A jak na razie czekam, co tu się stało? Jaki cień nagle nadszedł. Nieźle, to chyba te suby nadleciały, ale dobra, jest taksówka? Gdzie ona jest? Halo? A, pod... Naprawdę ta taksówka jest pod nami? Chyba żartujecie, <laughs> tego się nie spodziewałem, ale dobra, zejdźmy sobie. Gdzie jest ta taksówka? Tu jest? What the hell, ale dziwnie podjechał. E, I spróbujmy e, jechać, tylko najpierw chciałbym zobaczyć, jak on sobie poradzi z małym wyzwaniem, budową, środek tej budowy e, i każmy jechać.
Where can I take you?
Dobra, mamy punkt wybrany, e, możemy go e, ponaglić, więc go ponaglimy, nie będziemy pomijali, ponieważ chcę zobaczyć najpierw, jak to będzie wyglądało, jeżeli spróbuję tam wjechać, czy rzeczywiście będzie szukał e, drogi do góry.
Alta. All right, let's hit the road. Come on, let's go. Hold on to your butt.
To jest budowa, więc tutaj powinno być łatwo. Wiem, że dałoby się tam wjechać jakoś e, autem, nie wiem, czy akurat taksówką, ale na pewno jakimś mniejszym, bez problemu, bo tam jest akurat rampa, ale zobaczymy, jak sobie poradzi A I naszego dzisiejszego królika doświadczalnego, taksówkarza. Zobaczymy później, czy będziemy mieli tego samego gościa. Widzicie, jak on teraz wygląda. Tych taksówkarzy jest chyba z trzy cztery modele, więc przekonamy się, który będzie najlepszy i który będzie najmądrzejszy. Zobaczymy, czy to A I jednak w G T A pięć jeszcze daje radę, ale dobra, jest nasz pierwszy cel, budowa, a potem ruszymy na budynki. Zobaczymy, co się stanie, jak zaznaczymy środek budynku, bo nigdy tego, przyznam wam, nie robiłem, ale dobra, gościu, ponagliłem cię, czy ty naprawdę musisz przestrzegać te przepisy dalej? No szybciej z tą... Co to, takosy są? Szybciej z tymi takosami, kurde, ja tutaj sprawdzam legendy i teoria, wy...
You'd never believe what people do in the back of cabs.
Okej, dobra, tam musiał się zatrzymać, a teraz przejechał przez y, chodnik.
Don't worry, I clean it good.
Okej, halo, czemu mi to już zniknęło? Ja chcę wjechać...
Do środka. Normalnie, jedź tam, gościu. I zobaczmy, czy to się uda. Aha, dobra, podrzucił nas po prostu w ścianę. No ta, podrzucił nas w ścianę i teraz pytanie, czy on wyjedzie, czy muszę zamawiać innego taksówkarza. Może... What the hell? Co tu się stało? Chłopco się przebił przez ścianę! What? <laughs> Co jest grane? Ej, dobra, takiego rezultatu się nie spodziewałem, ale gość normalnie wdupcył się w ścianę, potrącił gościa, który tu pracuje na tej budowie, teraz chłop go goni. Co tu się odwaliło? Dobra, muszę go złapać. Ej, dobra, to jest naprawdę mocny agent. Musimy z nim jechać dalej, tylko pytanie, czy on jeszcze tu jest? Gdzie on się podział? Wyparował? Naprawdę? Nie, no nie mówcie. Ja chciałem z nim jechać dalej. Nie spodziewałem się, że on coś takiego odwali. Czy on zjechał gdzieś tu? Ej, <laughs> nie mam pojęcia. Normalnie co się stało z tym taksówkarzem, ale za ten rezultacik naprawdę brawa. Pojawiła się z powrotem furgonetka z takosami, a naszej taksówki jak nie było, tak nie ma, więc dobra, dzwonimy w takim razie z powrotem do Downtown Capco, żeby nam dostarczyli kolejny wóz do testów, ale no powiem wam, że tego się nie spodziewałem, takiego rezultatu.
Driver should be with you soon. Thank you.
Chłop jechał na budowę przez ścianę w takim stylu, potrącił pracownika, budowlańca. Budowlaniec chciał go bić, ale na szczęście uciekł i wyparował magicznie, tak o nie? Niemożliwe, ale dobra, czekamy na kolejną taksówkę. Jedzie już nasza, to jest nasza, tak, gwiżdżemy, zatrzymaj się, chłopie, brat bliźniak, ewidentnie. Dobra, nie jedziemy już z powrotem na tą budowę. Chociaż kurczę, kusi. Dobra, spróbujmy, wybierzmy cel, ale ponaglijmy i pomińmy teraz. Pomińmy teraz, zobaczmy, czy wjedzie na budowę. No, zaznaczyłem centralnie ten budynek, a ty żeś wjechał, chłopie, koło niego. No, powiem wam, że słabo, słabo. Tam, ten pierwszy rezultat był ciekawszy. Dobra, wybierzmy sobie może Maze Bank, niech będzie, centrum Maze Banku wybierzemy e, i ruszamy do celu. Tylko teraz nie pomijamy, a zobaczymy, jak się stanie, jak po prostu e, będziemy próbowali wjechać. Chyba że wjedziemy pod Maze Bank, bo wiem, że tam by można było na ten parking zajechać, ale dobra, mamy odhaczoną pierwszą budowę. Takiego rezultatu powiem wam, że się nie spodziewałem. Gość się przebił przez ścianę, jak gdyby nigdy nic, nie? No to jest niesamowite. A ja nic nie respiłem na map editorze, zresztą mogliście zobaczyć, miałem wszystkiego zero, więc no wszystko jest tu clean, ładnie, ale tak jak myślałem, podwiezie nas pod Maze Bank. Dosłownie, nie na górne piętro, tylko okej, no tak jak e, sądziłem. Myślałem, że nas podwiezie na ten parking, co jest tutaj. Wjedziemy, ale on nas podwiózł e, tutaj koło tego. No to było bardziej... Halo, mogę pod ciebie zagwizdać? Gościu, zatrzymaj się, dobra, poczekaj na nas. E, właśnie liczyłem, że on nas tutaj wysadzi, to byłoby już Bardziej ciekawe i e, sensowne, jeżeli chodzi o naszą dzisiejszą teorię, bo my musimy się znaleźć na górze, ale bylibyśmy już na dole, więc to już byłby jakiś taki stopień do potwierdzenia e, tej teorii, ale dobra, lecimy. E, I teraz może zaznaczmy sobie, zaznaczmy sobie jakiś inny budynek, też żeby było e, centrum, żeby wjechać na niego. Spróbujmy wjechać na galerię, e, tylko żebyśmy zaznaczyli gdzieś, o, po środku, dobra, tu jakby może wjechać na górny plac, ale my będziemy chcieli, żeby nas tam tepnął, więc wybieramy, ponaglamy i przyspieszamy. Dostaniesz, chłopie, napiwek, a zapomniałem, jestem szefem tej firmy, więc nie płacę nic. Naprawdę? Kurde, to już się tak dobrze zapowiadało. Wybrałem centrum. Typowo centrum, zobaczcie. Tutaj mieliśmy się znaleźć, a znaleźliśmy się na dole, obok. No kurde, nawet tu nas mógł wysadzić, to byłoby lepsze niż tam, no ale jak na razie nasza dzisiejsza teoria nie zapowiada się zbyt dobrze, ale oczywiście nie zostawiamy tego, mamy jeszcze kilka możliwości. Teraz jedziemy na budowę. Ej, ruszył, ale on nas wysadzi koło bramy, on nie wjedzie na tą budowę. No Jose, ty mnie wkurzasz, naprawdę. Gościu, wjedź na tą budowę. Wjedź jakoś, próbuj wjechać w ten budynek. Tamten już taksówkarz, e, znaczy tamten, to był ten sam, ale próbował lepiej to zrobić. Ajajaj, no dobra, niech on odjedzie z tego budynku, więc wybieramy, e, ponaglamy i pomińmy. Zobaczmy, błagam, niech to się uda. Okej, jesteśmy na placu budowy, ale nie jesteśmy dalej na samym szczycie. Nawet nie jesteśmy w środku, bo środek byłby tu. Znowu byśmy byli pod budynkiem, więc to by było naprawdę ciekawe, ale niestety nie znaleźliśmy się ani pod budynkiem, ani nie znaleźliśmy się na budynku. Ale zobaczymy teraz finalnie, czy w misji będziemy mogli normalnie tutaj wjechać za pomocą taksówkarza. Jesteśmy już w misji Krew na budowie. Przed chwilą pominąłem cutscenkę, w której to Lester gadał z Franklinem o naszym celu, a dokładniej o budowie, więc teraz musimy się na nią dostać, jednak najpierw muszę skroić jakąś furkę. Mógłbym tam polecieć na noclipie bądź się tepnąć, ale wolę nie ryzykować, jednak podjedźmy do tego placu budowy i zobaczmy wtedy, co się stanie, jak wjedziemy tam taksówką, ponieważ na samej budowie czeka na nas gość, którego musimy się pozbyć. Jest jeszcze jedna misja, o której mówiłem, w której to musimy ukraść dokumenty od architekta z tego placu, więc no ciekawe, czy w tamtej misji, jeżeli tutaj to zadziała, tam również to zadziała, ale dobra, jesteśmy prawie na miejscu. Pełno taksówek jeździ, więc no jest nadzieja w tym i miejmy nadzieję, że rzeczywiście to się spełni. Dobra, jest gość, którego musimy zlikwidować, jest na samym szczycie, musimy dostać się na dach, więc idealnie się to składa. Tylko najpierw ja muszę zdobyć taksówkę. Jest nasz pojazd, halo? Patrzcie, gwiżdże Nie mówcie, że nie mogę taksówki wezwać w tej misji. Zatrzymaj się! No niedobrze, dobra. Teraz muszę użyć sobie e, no clipa i zdobyć taksówkę. A, bo ona jest pełna. No ta, może dlatego się nie chciał zatrzymać. Więc w sumie wszystko pewnie się uda.
Where you headed?
Dobra. E, mamy cel i spróbujmy.
Pillbox Hill. Sure thing, man.
Tylko pytanie, czy spróbujemy... Nie! Pomińmy, pomińmy. Zobaczmy, czy wjedziemy na dach bu- <gasps> Jesteśmy, moi drodzy! Udało się! Jesteśmy na dachu z taksówkarzem naszym. Udało nam się wjechać na dach, kiedy nie mogliśmy wjechać przedtem. Czy on spadnie teraz? Co on teraz odwali tutaj? No taksówkarz ewidentnie nie wie, co tu się stało, ale jesteśmy rzeczywiście na dachu budynku. Taksówkarz dowiózł nas, zrobił robotę tak jak powinien i udało się. Ej, dobra, tego się nie spodziewałem. Widzicie, jakbyśmy mieli normalnie misję, na przykład skoki spadochronowe, to chyba też w swobodnej rozgrywce byśmy tam wjechali. Na każdy budynek na to wychodzi. I rzeczywiście w tej misji jeździ pełno taksówek, nawet nie musicie dzwonić, możecie po prostu e, wsiąść do jednej z lepszych i wjechać na dach.
Where can I take you? Pillbox Hill. All right, let's hit the
Normalnie jesteśmy na dachu. Tamten taksówkarz wyparował, a nam się udało ponownie z tym, co był na początku, dostać. Jak najbardziej nasza dzisiejsza teoria jest potwierdzona. Naprawdę jaram się, że wciąż możemy odkrywać nowe rzeczy w G T A pięć, pomimo tego, że tyle lat minęło od premiery. Zaraz będziemy mieli G T A sześć, nie mogę się doczekać tych eksperymentów, nowości, po prostu będzie mega. Dlatego koniecznie subskrybujcie, żebyście byli na bieżąco. Jak na razie ja się z wami żegnam.